Halo?
Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Powracamy w Find the Flopa, oczywiście w kim?
Ze Stasiem, Stasiem.
We Wtasiem, czyli z moim kuzynem, który tak naprawdę pomógł mi się wybić i gdzieś wniknął.
Ej!
Wtasiu, gdzie ty jesteś?
Ja tu, je, tu, je, tu jestem, za, za twoimi plecami byłem.
A gdzie teraz jesteś?
Widzowie!
No mów.
Właśnie, widzowie!
No mów do widzów, mów, mów.
Widzowie! Halo?
No halo, halo, widzowie cię słyszą.
Widzowie, właśnie mnie wywaliło z tej gry.
To wejdź na mnie, to poczekajcie widzowie, chyba będziemy musieli zrobić
Ten świat jest, widzowie, jakiś przeklęty po prostu. Nienawidzę życia!
tak, bo mieliśmy, no może nie, że nienawidzę życia, ale mieliśmy nagrać e, odcinek z Mining Simulator dwa. Już wyjaśniam dla...
Ej, ja teraz kompletnie nienawidzę życia, bo nie wszedłem na ciebie, a wszedłem na Mining Simulator.
O, i właśnie o Mining Simulator mowa, ponieważ chcieliśmy nagrać odcinek z Mining Simula- Simulator, ale oczywiście yy, wyłączyła nam się nagrywanka, yy, kiedy wchodziłem na Mining Simulator, więc yy, gramy teraz Find the Flopa i mi się zacięło, więc przerwa techniczna.
Halo, halo, Mateusz?
Więc przerwa techniczna.
Co?
No, no. No widzowie, ogólnie już jestem na mapie i szukam mojego kuzyna i...
E, już, ej, zaczekaj, zaczekaj tam, ja już do ciebie idę.
O, jest, bo widzicie, że jest.
To chodź, Mateusz, pokażę ci pierwszą flotę.
I ludzie w ogóle nie mi pokażę, pokażę, tylko wam też pokażę. Chyba że oglądacie to tak po prostu, bo nie macie co robić wieczór.
E, tutaj jest, w tej książce.
U Book Flopa, no w sumie książka Flopa. To jest w książ- książce i... Ym, a, to,
Ja idę do tej kupy.
no w tej kupie też
A! Gdzie ja jestem?
no jesteśmy na dachu. Tu też może być flopa, więc poszukajmy.
W tym miejscu chyba nie będzie flopy.
Ale stąd możemy wskoczyć na... O, tutaj, na kuchenkę.
Flopę. Ej.
Na kuchenkę możemy wskoczyć w tego miejsca.
Ej, oj, ja idę do ciebie. O, nie.
I tu teraz w tego na śmietnik.
Ej, no, idziemy tam.
Teraz w tego na śmietnik. I tu trzeba wykonać mały parkurek.
Łatwisko. I do basenu!
Łatwo.
Zawsze chciałem pływać.
I tutaj mamy fish,
Jej! Jaka fajna flopa! Flopa, flopa.
fish tank flopa.
Mamy tu jeszcze jakieś flopy?
I otóż stąd musimy wyjść, depając się na spawna, bo nie byliśmy w stanie tam inaczej wyjść.
Do kwiatka wskoczyłem. Ej! Ej! Tepnęło mnie znowu gdzieś! I mam Barney, Barney flopę mam!
O, to bardzo fajnie, że masz taką flopę. I ja tutaj próbuję na gitarze, może jakaś flopa będzie. O Jezu, widzowie, jaką wy mieli, jaki wy mieliście kadr. Nie wiem, jak ja w ogóle tak mogłem grać. O.
Ej, tepnęło mnie jakiegoś pomarańczowego parkura.
Poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie.
Przechodzę go!
Poczekaj na mnie, Stasiu. Stasiu, poczekaj na mnie, bo w sumie ja się zgubiłem.
Przeszedłem go! Mam, mam pierwszego Rainbow Friendsa, tego pomarańczowego mam.
Ej, to on jest chyba, widzowie, jednym z najtrudniejszych. On jest, dru- on jest drugi najtrudniejszy.
A, bo ja...
On jest drugi najtrudniejszy.
E, ej, jest noob, ej, jest... Dopiero teraz spojrzałem i jest kolejny marker flopa.
O, serio? To poczekajcie. Ej, tu są wszystkie Rainbow Friends flopa.
No, Rainbow Friends to bardzo fajna gra.
Wow.
Ja polecam, widzowie.
No ja też polecam i następny odcinek mogę wam, widzowie, zaspoilerować, że będzie w Rainbow Friends. Tyle wam powiem.
A będzie mógł być ze mną?
Może z tobą, może samemu. Kto potrafi...
Tylko słabo, że bardzo często mnie zabije jakiś potwór. To pięć, to pięć tysięcy razy będę musiał znowu wejść do tego pociągu i znowu się zabić.
Mhm.
With Enki myśl.
Ej, Stasiu, jak się odmieniał, żeby nie być już flopą? A w sumie zostanę sobie. Flopą?
Eee, trzeba umrzeć. Ej! Gdzie ja poleciałem?
Co?
Ej! Mam najłatwiejszą flopę. Essa. Essę mam po prostu.
Okej. Okay. Widzowie, w tym odcinku zobaczymy, jak nam pójdzie. Bo jeśli pójdzie nam mega dobrze, to zrobimy sobie w dwóch mapek.
Zrobił sobie po prostu z dwóch mapek gierki. A jeśli pójdzie nam, bo Stasiu, Stasiu, celem dzisiejszego odcinka jest zdobyć wszystkie flopy na tej mapce.
Tak? Naprawdę, to jest cel naszego odcinka dzisiaj.
Tak, y, mam pytanie jedno.
Tak?
Y, gdzie ty znalazłeś ten drugi teleport?
O, to chodź, chodź tam, gdzie jest roślinka.
A tu jest ten teleport.
No tutaj. I teraz pokaż, tu jest Baldi Flopa.
No go mam, mam go, mam.
To teraz tu trzeba zrobić taką stówkę. Proszę, jej! To teraz tu trzeba skoczyć. Nie. Dawaj! Jej! To teraz tutaj trzeba wejść i nie mogą cię zabić te jaszczury.
Ten jeden. Jest jeden.
Nie! Zabił mnie! A ja w ogóle już mam to, więc nie wiem, po co to przechodzę kolejny raz. Ej!
No, nie wiem. Dzięki za...
I, ma, i masz tutaj jaszczurę.
No, dzięki.
Jesteśmy znowu na spanie.
No, dzięki.
I idę teraz ja do komputera. Jak tu jest w ogóle wejście? Jak tu nie ma w ogóle wejścia.
Jest. Tu po miotle trzeba wejść, chłopie.
Tak to.
Pa. Po miotle.
Ej, pomogę! Widzowie, jak on to robi. Tylko spadł teraz. Ej, ja, ja, ja nie włączam sprinta.
No bo ja to robiłem na sprincie właśnie. I ty w parkour. I ty w parkour.
E, to nie, nie gadaj, że tu nic nie ma.
Nie, za tym monitorkiem jest parkour, więc...
Łat, łatwa essa to się nazywa. To się nazywa łatwa essa! E, kurde. E, skaczę na miotłę! Ała. Mój tyłek. Whip. Ej, gdzie mogą jeszcze być flopy?
Nie wiem, ja sprawdzam, tutaj nie ma. Muszę dać sobie reset charakterów, bo już nie chcę być flopą. Chcę być normalnym człowiekiem.
To flopa nie... Ej, nie byliśmy jeszcze na lodówce, co nie?
Na lodówce? Nie, nie byliśmy.
To ja próbuję wejść na lodówkę jakimś cudem.
To wejdź sobie po śmietniku. To, bo przy śmietniku jest drabina. Tam obok śmietnika, w jednej stronie śmietnika jest drabina, po której właśnie wchodzę.
A. Whip.
O Jezu.
Ej, znalazłem czarny marker, e, no...
Ja też go mam, ja też go mam.
A, to, to nie wiem, po co mam iść, bo to nic nie będzie. A to...
Tutaj teraz wspinamy się po mikrofali. Jak Stasiu, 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 jak nie znajdziesz wszystkich flop, a długi już będzie odcinek, to będziesz mógł sobie u mnie na odcinku sprawdzić.
Tak?
Ale z tego co widzę, to na lodówce nie ma chyba żadnej flopy.
No. O Boże, to dobrze, że nie wszedłem. Ja idę, nie byliśmy jeszcze na biurku.
Gdzie?
Na biurku.
Na biurku? Nie, nie byliśmy.
Jakie duże, jak my tam wejdziemy.
Pamiętaj, że... Pamiętaj, że możemy jakby, że jak mamy tutaj górę, tutaj mamy ta, tam na górze mamy takie belki, nie, Stasiu?
Aha.
To pamiętaj, że jak jesteśmy na lodówce, to możemy w sumie na nie wejść.
O. Ja robię mega parkour i wchodzę na... Ej, to, to jak... Powiedzcie mi, jak, jak my mamy to zrobić? To jest drabina taka chuda. Jak my mamy tam doskoczyć?
Nie wiem.
Widzowie...
A gdzie ty jesteś w ogóle?
E, przy... Przy tym e, ze książkami.
Przy tym ze książkami.
I tu trzeba tak.
Mm.
Pyk. Dobra, nie wyszło mi. Tu, to, to jest trudny parkour.
Okej, to już do ciebie idę. Mam noob flopę, mam noob flopę.
Jak?
Na kanapie jest, jest na kanapie.
Kanapie? Tu nie ma kanapy.
Tak. Jest, jest. A tu się próbujesz...
O, się.
Gdzie tu się... Gdzie, gdzie ty się tu próbujesz dostać?
No tam jest taka drabinka, nie widać.
A drabinka. Na tą drabinkę? Ale to trzeba się do, dostać na trzeci regał z książkami.
Nie, bo to jest drabinka tylko. To jest drabina.
No, tu trzeba wejść na tą książkę, dostać się na wyższy y, regał i w tego wyższego regału dopiero na tą drabinkę wejść. Tak jak to robię ja, widzowie.
E, jestem u Mateusza. Ej, no! Spadłem. Spadłem.
Czy tu na dachu mamy jakąś flopę? Otóż tak. Mamy to i flopę i na dachu, w sumie to na regale, nie ma już chyba więcej flop. I widzowie ogólnie, kiedy to nagrywamy w dwudziestego ósmego października i to właśnie chyba nawet tego samego dnia zostanie wstawione na YouTube'a.
Ponieważ ten...
Ja tu próbuję dalej się tu męczę z zrobieniem tego parkura.
On nie jest jakoś mega ciężki.
No nie jest ciężki, tylko je... ja zapomniałem, że jestem nubem w parkury i kompletnie nie umiem w nie grać. No raz przeszedłem jakieś tam parkury, ale one krótkie są. No raz przechodziłem taki mega duży i e, potem jak na końcu e, były takie nagrody fajne, to no trollowałem ludzi. Zabijałem ich mieczykami,
No, strasznie fajnie.
spychałem ich z, z, z różnych rzeczy. No ja taki lubię trollować często.
Okej, jakby widzowie, poczekajcie, ja przeczytam w sumie opis banana flopy. Look for a grind banana.
Ej, mam flopę na głowę na klockach.
No, bo ona tam jest, ja ją też mam.
Ale słodka, fajna, zajebista.
No. Ja idę po banana flopę, bo chyba wiem, gdzie jest w jej opisu, bo tu pamię-, przypominam ludzie, że są opisy właśnie w flopach. Na danej flopie w dany opis, gdzie można znaleźć. Look for...
Ej, wywaliło mnie znowu z Robloxa.
Wywaliło cię Robloxa, więc widzowie, ja będę próbował się tam dostać. Wiem, to nie jest trudne, to po prostu spadłem.
Halo? Halo, Mateusz?
No, halo, w sumie mów do mnie kapitan Orzech teraz, bo nagrywamy odcinek. W sumie widzowie, wy już wiecie, jak mam na imię, bo ty zawsze do mnie mówisz po imieniu.
No tak. To kapitan Orzech, a ty do mnie mów, tak się rysuje, bo tak się nazywa mój kanał, bardzo go polecam.
Yy.
Wbijcie sobie widzowie na kanał Staś Rysuje, bo to mój kanał. I, i możliwe, że jutro będzie jakiś rysunek wstawiony. Więc bardzo go polecam. W sumie nie wiem, po co mam go polecać, jak to mój.
Dobra, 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 koniec tego. Dobra, koniec, koniec promo. Już nie, już nie, już się nie promujesz. <laughs>
Ja. Jestem mega kidem.
Bo ej, ogólnie widzowie, mi zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć flop tylko do znalezienia. Spójrzcie to.
Mateusz, to czy kapitan Orzech?
Słucham.
Ja, ja wchodzę na tą mapę już. Bo teraz...
Okej, a wszedłeś, a wszedłeś na mnie ogólnie?
Co?
A wszedłeś ogólnie na mnie?
No tak, wszedłem na ciebie.
Okej, i właśnie widzowie tu, gdzie nam Staś rysuje, ja dziwnie mi tak do ciebie mówić, ale okej.
Mateusz, gdzie ty jesteś? Znaczy kapitanowy, gdzie ty jesteś?
Jestem tam, gdzie można wejść na parkour Rainbow Friends, bo ja skaczę na doniczkę, a na doniczce nic.
Doniczka? Jaka doniczka? To są dwa doniczki.
Dwie. Dwie, jak już nic nie ma na doniczce. Zastanawiam się, gdzie mogą być te flopy. Yy, przeczytamy sobie teraz opis flopy. Pink Flopa. Pink Flopa is up high.
Jak zaczynasz po angielsku.
U góry, coś u góry. Jak, jak to ogląda moje psia psi, to psia psi wabi mnie. Nie jestem dobry w angielskiego. Yy, właśnie zabić to. No i lecimy szybko, po prostu. Po prostu szybko lecimy do góry. Tup, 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 tup. Staś rysuje, co to odwa? Co ty robisz?
Kurde. Ej, chodź do tej wentylacji.
No właśnie, ja tu chciałem iść.
Tylko potrzebuję drugiej osoby, żeby mi pomogła wejść, a potem ja tobie ci pomogę.
Ale, o no chodź tu do wentylacji.
To ja ci najpierw pomagam.
No to wejdź, no to. No to wejdź, ale tam musisz wstać.
A! No czekaj, bo...
Ale
E, no, wyszedłem.
na ten trzeba wstać, Stasiu. Na ten trzeba...
Kurwa! Oj, zapomniałem, że jestem na dworze. E, widzowie, ja wpuściłem Mateusza, czy jeszcze cię nie wpuściłem?
Nie, nie wpuściłeś mnie, ale jakiś random... Jakiś randomowy gościu mnie wpuścił. Więc polecam. No teraz otwieram, otwieram, otwieram.
To tak, to ktoś... E, mam! Ej, coś tu jest, jakaś drabina.
No. No to jest do wyjścia drabina. I jesteśmy na...
Bo... Ej, to jest parkour, to jest mega par... Tu nie da się wejść. Ej, co to jest? Ja się zamieniam w tą jakąś, ja, w jakąś... Albo, nie, ja idę, ja idę szukać flop, widzowie. Tu nie ma flop, tu jest mało flop. Tu nie ma żadnej flopy.
No widzowie, jak widzicie, ja ogólnie szukam tutaj na... Ej, zauważyłem, widzowie, mega rzecz.
Jaką?
Widzicie tam ten czajnik i to? Tam się da dostać jakoś. Pytanie tylko jak.
Ej, mam nuba flopę. Faktycznie na kanapie.
No ja mam, ja mam, ja mam nuba flopę, ja pokazywałem ją widzom.
Zajebisty. No tak, wiem. Ej, wiesz jak wejść na stół?
Yy, chyba każdy wie, można sobie od góry wejść.
A.
O, mam, ej, zostało nam, widzowie, w sumie to mi, yy, dwa, cztery, sześć flop mi tylko zostało do znalezienia. Nie wiem, jak sytuacja wygląda u Wtasia. U Wtasiu... Mogę do ciebie mówić po prostu Wtasia, nie Wtaś rysuje.
Na medale możesz mówić. W sumie i każdy zna, jak się nazywam.
No, więc nie wiem, jak Wtasiu wygląda u ciebie. Y, to, y, a nie, bo to jest w to miejsce, więc w sumie nie. To jest miejsce w Bladim. Ale na te drzwi się chyba jakoś da wejść.
Da się, da się, wiem nawet jak na nie wejść.
Ja też chyba wiem, to trzeba tam zeskoczyć w tej góry, co ma się tam Bladiego, czy tam...
Znalazłem czerwonego Rainbow Friendsa. Friendsa. Friendsa.
A, gdzie on, a, gdzie on jest?
E, na drzwiach.
No właśnie na te drzwi idę. Ale na innych drzwiach niż na tych moich, co ja znalazłem, więc idę do...
A na tych kwadratowych, na te kwadratowe da się wejść. Ja nawet, ja wiem nawet jak na nie wejść, bo byłem na nich. I znalazłem chyba coś tam. Nie wiem, co znalazłem, muszę zobaczyć.
I gdy nagrywanie odcinków z tobą to jest po prostu najlepsza, najlepsza rzecz.
To nie lubisz ze mną nagrywać?
Lubię, lubię w tą nagrywać.
Ej, na nie... Ej, na nie, na nie, na nie nie da się wejść.
A gdzie jest ten, a gdzie jest ten?
One są, one są we ścianie płaskie.
No.
Na nie nie da się wejść.
No, bo tak tam jest, że się nie da na to wejść. Tylko mam do ciebie jedno zasadnicze pytanie.
Jakie?
Czy na te kwadratowe drzwi wchodzi się od góry, od tych wielkich belek u góry?
Nie, od dołu się wchodzi. I chyba trzeba, o Boże, trzeba skoczyć, trzeba skoczyć na klamkę chyba. Kurde. A to nie ma żadnej klapy. Co za oszukaństwo.
Jakby widzowie, ja nie będę, ja postaram się, w sumie nie, ten film wleci chyba jutro lub pojutrze, bo ja się jeszcze postaram niektóre momenty po prostu wmontować. Niektóre momenty i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Widzowie, a w ogóle jutro e, będzie wstawiony odcinek na moim kanale, więc wbijajcie, nazywa się Stasrysuje, już to mówiłem, ale... Ale po prostu wbijajcie na to.
No, ja wam podlinkuję kanał.
No.
Podlinkuję wam nawet, bo mi się ch- będzie chciało w opisie, więc wpadajcie na pewno do opisu. W ogóle nie wiem, czy ktoś to jeszcze ogląda. Na pewno się znajdzie ta jedna osoba, która to ogląda. I pewnie nią jestem ja.
No a mogę coś te, teraz ja powiedzieć do widzów?
Mm. Oczywiście, że tak.
To mogę powiedzieć, że na tej mapie bardzo trudno coś znaleźć. Na tej mapie jest tak mało rzeczy, że nie wiem, i ktoś, kto znajduje wszystkie te Rainbow Friends, to on jest chyba jakimś, nie wiem, bogiem gier.
No, Bogiem Find the Flopa, dlatego teraz e, moi e, widzowie chyba trzeba zrobić cięcie. I jak e, dojdę do tego czerwonego Rainbow Friendsa, to po prostu wam to nagram. No, wróć się.
Ej, wiem ja, jak zdobyć koronę.
No, ogólnie widzowie, cały czas z wami jestem, bo nie mogę tu zrobić tego, więc w sumie yy, muszę z wami tu być. I ja chcę to zatrzymać. Nie mogę tego zatrzymać. Więc musicie chyba tak pozostać do końca odcinka.
Boże!
W takimi niekomfortami. Właśnie w takim...
Kurde, spadłem. Ja wiem, jak zdobyć koronę w tej grze. No taką, taką flotę koronową.
Hmm? Ogólnie widzowie udało mi się udało mi się nagrywarkę przesunąć. I druga próba, drugie podejście po czerwonego Rainbow Friendsa i tym razem podejście udane. Jezu, ile mi zostały dwa... Mi zostały cztery, re, ym, pół, cztery postacie do znalezienia.
No ja będę skacał, skakał będę. Ja będę ze...
Więc zobaczymy się widzowie, jak jakąś postać znajdę.
O!
I znowu nie mogę. I znowu nie da się chyba... O.
Ej, faktycznie.